O, słodkie są napisane.
Zuzia!
Zasypane. No, Maksiu, tyle śniegu dzisiaj jeszcze jest. Jeszcze więcej. Ciekawe jak tam, jak tam u nas jest. Idziemy na śniadanko. Jeziorko? Nie znam. Amciu? O, patrzcie się jak po nocy zaśnieżone jest auto. Całe w śniegu. No masakra, nie? O. No i teraz sobie jedziemy nad jezioro, na Słowację. Nad jezioro Orawskie chyba.
Orawskie.
O jak?
Orawskie.
Orawskie.
Chyba.
O. Takie stare domki są, przez takie wsie jedziemy. A zobaczymy, pokażemy. Jedziemy autostradą yy, słowacką. Pięknie. A to jest autostrada? No. Tak, bo tam było sto już znak.
Sto tak.
No. No to jedziemy. Taka autostrada jest w Słowacji. W górach. Trzciana. I lecimy do tego, do Szczepan coś tam, taka miejscowość nad tym jeziorem całym. Tam są piramidy.
Na centralnie Słowacki Egipt.
Jesteśmy w Egipcie. W Egipcie. Słowacki Egipt. Wyglądają takie górki po kolei jak piramidy. No ładny widok na jakąś, na jakąś górę. Elegancko. Albo wyjedziemy tam do góry. O, widzisz, jest ścieżka. No to. To. Widzisz? Tam jest jakiś wieska u góry, widzisz? A tu jest taka ścieżka. Terenowa. Nie no dobra, nie, nie robię sobie jaja teraz. Jakiś urząd albo hotel.
Hotel czy coś?
No zauważyłem, nawet na strażach pożarnych flaga Słowacji była. Wiesz co, jakieś państwowe czy coś takiego, czy ten. Znaczy na takiego O S P, nie? Na, na wsiach i flaga.
No, u nas w Polsce nie ma polskich, tak?
No zakłada się jak święto jest, albo nie zakłada się, nie jest tak, że...
Aha, aha. Nie, nikt, nikt nie zwrócił uwagi.
Jesteśmy tutaj nad tamą.
Bo kurczaki jest wiele i mi się tak kręci w głowie i na serio.
No. Coś jaka tama duża. To elektrownia. Jeziorko.
Nie no, ale mniejsza tata ma od tam w Solinie.
A no mniejsza, no.
Mniejsza, mniejsza, tamta była duża, to miała mniej.
Tamta to wielka. Jezioro jest tu.
O, wydra. O, Zuzia by sobie zwierzątka pooglądała. Ora. O, tutaj są te szczyty jakieś.
No, szczyty.
Bara... O, tutaj po, na polskiej już z tej stronie. Barania Góra.
Gdzie jedziemy? Do prawdziwego?
Tak, ale nie wiadomo, jaka tam księżniczka będzie mieszkała, bo ja nie wiem.
No nie wiadomo. No, ciekawe. Ciekawe, czy ładna, nie?
No, ale to wiadomo, że jest prześliczny zamek, ale nie wiem, jak ten zamek się nazywa i nie wiem, jak się nazywa również ta księżniczka.
Mhm. No. Ostrawski zamek. Bardzo piękny. W ogóle to jest dużo zamków. I jeszcze tankowaliśmy tutaj na stacji. O. trzydzieści litrów, wyszło trzydzieści osiem euro. Po złoty dwadzieścia siedem euro.
A i ten. sto siedemdziesiąt cztery dwadzieścia pięć.
sto siedemdziesiąt cztery dwadzieścia pięć.
trzydzieści osiem euro. sto osiemdziesiąt.
Na kalkulatorze trzeba. Po ile, po ile literek?
pięćdziesiąt.
pięć osiemdziesiąt. A my kurwa narzekamy, że u nas droga. O, takie drzewa są.
Wow. <laughs>
Nie, ale ekstra tu widoki.
Nie, fajna, fajna droga.
Jesteśmy, jesteśmy na Słowacji i jedziemy taką drogą do zamku. Jakiego?
Mm, Zamek Orawski.
Zamek Orawski, tak.
To jest chyba...
Szukać księżniczki.
Miałeś nie rozmawiać z zamku.
A, przepraszam, zakaz jest rozmowy.
Zakręty. Zamek, widzisz? Tam na wieży jest chyba księżniczka. A patrz, jak wysoko on jest.
Ale ekstra, super.
Ale ekstra.
Boże, jak, jak oni to zbudowali w ogóle.
No. I to byli przekozacy, nie?
Mm.
Wtedy.
Ale super.
I to bez jakichś maszyn, wyciągów czy czegoś. Ciekawe, jak oni to właśnie zbudowali, nie?
Ale śliczne.
Mamo, ciekawe, ile będziemy na miejscu.
Ale on chyba w środku tak samo jest, wiesz? On jest, yy, tak, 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 do zwiedzania, nie?
Udostępniony. Do zwiedzenia.
Tylko że to są ruiny takie same, ale w środku tak samo można sobie zwiedzić.
Mamo, ciekawe, ile będziemy na miejscu.
Wchodzimy do zamku, zobaczymy jak tam, ale ekstra, wow.
Tak.
Nagrywasz?
Tak.
Przepięknie.
A my wchodźmy do zamku.
A jak tu się wjeżdża?
Nie wiem, jeszcze każdego.
Chyba, aha, dalej. No bo to ustawiłam to jakby pod zamek sam.
No wchodźmy do zamku.
No już jedziemy, kochani, jedziemy.
Kurczaki. Z tej strony właśnie fajnie tu zaczynać zdjęcia zrobić.
Ale pięknie.
I...
Pniemy wózki i was? Jak jesteśmy, to trzeba skorzystać.
Mhm.
Taka okazja może się tu nie powtórzyć, że będziemy drugi raz.
Mhm. No, a my idziemy tutaj na ten zamek. Elegancki, a z tamtej strony na tym skale to ekstra wygląda. Nie wiem w ogóle, jak to zbudowali. Właśnie byłem my, wymienić euro i po cztery osiemdziesiąt bankomat wymienił euro. Nie, nie wiem po ile jest. Dokładnie.
Nie dwa, Możemy, to może Aha.
No. Jak coś to mam euro.
Wiem, ale to tylko pani mówi, że z wózkiem się nie da, że to tylko, że w której godzinie jest przewóz.
Aha, o, takie to jest. Wiem, wiem. I to pewnie są te wyznaczone te hale i te.
No.
No i kiedyś sobie przyjedziemy, mówię.
Może coś o wieczorku.
Zuzia takiego misia ma.
Taką luskę.
Jaka tam miejscowość? Ostrawa?
Taką luskę.
Orawa.
Orawa, Orawa.
Taką luskę.
No, taką laleczkę ma. Ładnym ołóweczkiem.
No ale właśnie fajna też jest y, atrakcja, że można sobie zwiedzać rzeką, nie?
No.
Że można płynąć płytę.
No, do góry nie wejdziemy, no bo z wózkami nie można.
Odkleiłam ją.
No tylko na rękach.
Trzeba wyjść i na rękach i z przewodnikiem.
Też właśnie tam
I dziewięćdziesiąt minut, półtorej godziny trzeba iść.
też dużo schodów do pokonania też jest.
No. No, także... Także...
Na pewno jest super. Właśnie musimy sobie jakiś filmik obejrzeć.
To nie jest... Nie ma takiej kondychy, nie? <laughs> Taka piękna rzeczka.
Chleba.
Duża.
A nie?
A tam zamek. Z drugiej strony. Ale ekstra ten zamek.
To nie chleb, to nie...
Teraz idziemy przetestować, potestować. Yy, restauracyjkę. Wszystko na solarach. Tu chyba są takie domki do wynajęcia. Z widokiem na jezioro. A tu chyba się wchodzi do restauracji. Miotły tak trochę tu oparte. Zobaczymy. No i tu moje flaczki są inne, ale bardzo dobre. Tak smakują. Właśnie nie wiem. Coś mi to przypomina, ale nie wiem co.
Ale mi tak samo, właśnie tak jakbym coś podobnego jadła. Może trochę taki gulasz? Nie wiem.
Taki gulasz żołądków, ale ostry.
Mhm.
Nie wiem, coś, coś takiego.
Taki ostry, no. Pokaż.
Taki gulasz, nie gulasz, ale pyszne.
Pika.
Yy, kwaśnica też dobra, taka bardzo, bardzo wędzona. I też taka, no inna jak, jak się gdzieś indziej je. A rosołek też dobry, taki rosołowy.
Tylko mięso.
<laughs> Tylko mięso oddzielamy, bo Zuzia oczywiście nie zje. <clears throat> Bo skład z wkładką był. I ta kola zero trzydzieści trzy. U, u nas takie powinny być moim zdaniem też. A
A właśnie też nie wiem, czy na Słowacji wtedy nie byliśmy tam w Popradzie i chyba też ona była taka duża.
albo tam, no, no, no.
I też się właśnie tak dziwiliśmy, że taka duża.
zero trzydzieści trzy. A ona zero dwa, no i co to, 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 to. Jest znów y, półtorej euro. zero trzydzieści trzy. I będzie sześć, tak? Poczekaj. I będzie sześć złotych, no. No to w takiej knajpie to tu przypuszczam, że to jest drogo. No to tak, no, a u nas trzeba dać cztery złote, tak minimum zero dwa. Gaj, gaj? Także tak. Są kluseczki bryndowe ze słoniną. Dobra, jak kluski z bryndzą. Takie kładzione. Tu pierogi takie z grubym ciastem i z bryndzą. Z sosem tatarskim. Nie, sos tatarski do tego i ser smażony. Z frytkami. Jemy.
No ale inwestycja przepiękna. Uważaj, bo tu jest mokro. Na chodnik, wio, chodź. No, tu podmokło jest. No. Tu jest taki basen. Baseny mają, widok na górę. Tą taką...
No ekstra, fajnie.
Fajnie, no. Tam dla dorosłych, a tu taki ten.
Dla dzieci, no. O.
A mogę tam skoczyć?
I plus ten.
Ale Zuzia nie ma kotyczku wody. No to chodź, idziemy zobaczyć tam.
Mama!
O, popatrzcie się, nie wiem, czy to widać. Ale widoki to są przezajebiste. Jeszcze w życiu, że mi widziałem w górach. Tyle razy byłem. Takich widoków, żeby całe pasmo było.